Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Auto Krytyk. Motoryzacyjnie pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów, widzów. Dzisiaj kolejny odcinek poradnikowy, myślę, że dosyć ciekawy. Mianowicie najlepsze dziesięć suwów, czy top dziesięć suwów, które nigdy się nie psują. Nie mają usterek w większości, będą jeździć powiedzmy wiecznie, czy można kupować w ciemno. Oczywiście na zasadzie takiej, że w ciemno to nie znaczy, że nie każdy egzemplarz oczywiście musi być sprawdzony przed kupnem. Ale marki, które czy modele, które gwarantują, że gdzieś tam nie będziemy mieli raz, raczej problemy z jakimiś nagłymi usterkami, powiedzmy, czy problemami ogólnie z samochodem, z niezawodnością tego samochodu. Gdzieś tam będą to samochody oczywiście wybrane na podstawie też rankingów niezawodności różnych, różnych firm tutaj europejskich, jak i gdzieś tam amerykańskich, które zebrałem. Także zaczynajmy. Chyba nie zdziwicie się za bardzo, jeżeli większość, powiedzmy, tych samochodów to będą oczywiście marki japońskie, czy gdzieś tam koreańskie, także niemieckie, ale z, będzie też kilka samochodów, no właśnie, tak jak powiedziałem, nie takich oczywistych. Także zaczynajmy. Nie wiem, czy to będzie akurat dziesięć suwów, no ale coś w tej okolicy. Także zaczynajmy od najbardziej niezawodnych, powiedzmy, samochodów. Także tutaj myślę, że na pierwszym miejscu gdzieś tam umieściłbym Toyota rav cztery, gdzieś tam lidera rankingu także sprzedażowych na różnych rynkach, szczególnie tutaj, szczególnie tutaj wersje hybrydowe, nowsze generacje, ale i starsze generacje tego Toyoty rav cztery zawsze były, nawet dwadzieścia lat temu gdzieś tam w rankingach niezawodności te samochody, ten model był w czołówce e, najbardziej niezawodnych aut, e, najmniej psujących się suwów. Kolejnym takim e, samochodem będzie tutaj już inna marka co nieco, Honda C R V, także znalazła tutaj uznanie, także starsze generacje, gdzieś tam sprzed, sprzed, z początków lat dwa tysiące dziesiątym, dwunastym. Tutaj także samochód jest dosyć bezawaryjny, gdzieś tam wybija się też, szczególnie z silnikami benzynowymi oczywiście w rankingach niezawodności.
Także Honda C R V, jeżeli ktoś szuka, to też będzie dosyć dobrym wyborem. Oczywiście te auta mają jakieś swoje charakterystyczne gdzieś tam słabości, jak to w przypadku aut japońskich czy koreańskich, powiedzmy blacharka, ale jeżeli kupimy zadbany gdzieś tam egzemplarz, to, to jest to do ogarnięcia, czy powiedzmy nie będziemy mieli z tym problemów. Kolejnym takim suwem, też większym, jest Lexus R X. Tutaj oczywiście marka pokrewna z Toyotą, marka premium Toyoty jako właściciela. Bardzo wysoka niezawodność, także czołowe miejsca w rankingach niezawodności tutaj zarówno starsze generacje, legendarna trwałość, niski wskaźnik usterek, także wśród starszych generacji Lexusa R X, bo ja oczywiście tutaj nie będę dzielił tego na roczniki, to są ogólnie modele, które do tej pory cieszą się dobrą opinią, niezawodnością. Tak to wygląda. Kolejnym takim samochodem jest Subaru Forester S U V. Tutaj legendarny napęd na cztery koła, symetryczny. Także silniki Boxera, oczywiście diesla nie polecam akurat w Subaru, tego, który gdzieś tam był. Później się Subaru wycofało oczywiście z tych, z tego silnika. Tutaj benzyniaki, samochód bezawaryjny, napęd na cztery koła. Myślę, że też jest dosyć ciekawym przedstawicielem właśnie tych jednych z najbardziej niezawodnych, niezniszczalnych suwów. Kolejnym takim autem będą gdzieś tam bliźniaki Hyundai Tucson, Kia Sportage, ale także Hyundai Santa Fe. <clears throat> Nowsze generacje, jak i starsze. Te samochody także cieszą się, nawet chyba starsze, nawet lepszą niezawodnością, bo tutaj te silniki już G D I, T G D I mają też różne opinie na różnych rynkach, także te starsze egzemplarze z silnikami M P I cieszą się dosyć dobrą opinią wśród użytkowników. Kolejnym takim suwem z większych samochodów gdzieś tam jest na pewno Toyota Land Cruiser, także Toyota four runner, jedna z najtrwalszych w segmencie aut terenowych, dużych suwów. Tutaj też silniki benzynowe, ale silniki diesla D cztery D, czy to dwa cztery, dwa osiem, yy, też dosyć dobrze sobie radzą w rankingach niezawodności, trwałości tych samochodów.
Kolejnym takim autem jest S U V-em Suzuki Vitara. Tutaj też w rankingu mniejszych S U V-ów ten samochód osiąga wysokie pozycje, duża niezawodność, silniki Booster Jet, ale i te starsze silniki V V T wolnossące także dosyć dobre opinie mają. Myślę, że to jest też dosyć ciekawy przykład gdzieś tam mniejszego suwa, który dosyć dobrze sobie radzi właśnie z trwałością i niezawodnością. Kolejnym takim autem trochę nieoczywistym, ale też gdzieś tam mającym dobre opinie z tych nowszych aut jest Mercedes G L C. Tutaj druga generacja gdzieś tam od dwa tysiące szesnastego roku. Dosyć wysokie miejsca także w rankingach niezawodności w segmencie premium Mercedes tutaj zajmuje. Na pewno tutaj z takich droższych też samochodów Volvo X C sześćdziesiąt drugiej generacji od dwa tysiące siedemnastego roku. Tutaj oczywiście tylko polecam raczej silniki benzynowe, hybrydy. Te, te samochody też są wysoko w rankingach niezawodności. Kolejnym takim autem tutaj na rynku gdzieś naszym na pewno też popularnym jest Mazda C X pięć, ale także C X trzy czy C X dziewięć, większa jednostka gdzieś tam na rynkach amerykańskich, większy model suwa. Te samochody też są wysoko w rankingach niezawodności. Silniki Skyactiv dwa zero czy dwa i pół litrowy, który ma lepsze opinie od dwulitrówki. E, tutaj gdzieś tam e, z czasem warto zwrócić uwagę, nie wiem z czego to wynika, ale spotkałem się już z kilkoma przypadkami, że e, akurat te silniki Skyactiv dwa zero lubią sobie popić trochę oleju. Także na to warto zwrócić uwagę, kupując takie auto, aczkolwiek sam samochód jest dosyć wysoko chwalony za niezawodność, wysoką jakość wykonania, gdzieś tam trwałość. Także tak jak tutaj widzicie, te samochody głównie japońskie. No i z naszego trochę rynku myślę, że można tutaj umieścić Dacię Duster, aczkolwiek powiem szczerze, no ja z Daciami ogólnie nie miałem problemu, miałem gdzieś tam dwa te samochody Logany, aczkolwiek Duster mający dosyć dobre opinie tutaj na rynku europejskim też w rankingach niezawodności o dziwo nie jest gdzieś tam średnio, czy powiedzmy pod sam koniec gdzieś tam rankingu niezawodności, ale głównie są to jakieś tam problemy drobne z układem hamulcowym, kierowniczym, z zawieszeniem, najczęściej gdzieś tam z wyeksploatowania, także samochód jest też dosyć bezawaryjny, szczególnie te pierwsze generacje, pierwsza, druga generacja, trzecia jest za krótko na rynku, żeby gdzieś tam ocenić, ale yy, zarówno silnikowo, oczywiście poza jakimiś tam wtopami yy, ogólnie silników Renault typu jeden dwa T C E, ten Dacia Duster też ma dosyć dobre opinie, widać to też w rankingach sprzedażowych, że ten samochód się dosyć fajnie sprzedaje. No i na koniec też taka nieoczywistość, bo yy, sam się zdziwi, zdziwiłem gdzieś tam przeglądając rankingi yy, niezawodności Porsche Macan yy, od dwa tysiące czternastego roku, segment premium sport, yy, oczywiście tutaj ceny dużo wyższe, ale też zajmuje czołowe miejsca yy, wysokie w rankingach niezawodności. Yy, u nas też to dosyć popularne, też na rynkach europejskich. S U V taki średniego, średniej wielkości powiedzmy. Także podsumowując, tych samochodów jest sporo, dominują oczywiście takie marki jak Toyota, Honda, Lexus, Subaru, Mazda czy tutaj Suzuki, aczkolwiek też z rynku europejskiego też się znajdują gdzieś tam marki powiedzmy też koreańskie, ale też takie auta jak Volvo X C sześćdziesiąt drugiej generacji, czy właśnie tutaj Porsche Macan, czy Dacia Duster, która też jest popularna u nas. Także każdy powinien znaleźć coś tam i z mniejszych, i z większych suwów, i ze średnich, i z hybryd. Oczywiście to tylko Toyoty gdzieś tam polecam te napędy. Każdy znajdzie coś dla siebie. Tutaj oczywiście większość tych suwów raczej polecam, czy w większości silniki benzynowe są polecane, diesle mają niestety też różne opinie. Także to było na tyle w takim odcinku o najmniej psujących się dziesięciu suwach, czy gdzieś w tej okolicy, najbardziej niezawodnych. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia następnego odcinka. Pozdrawiam, subskrybujcie kanał, udostępniajcie, podbijajcie filmy. Do zobaczenia.